Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego marca, jest czwartek. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Księgi Wyjścia. Pan rzekł do Mojżesza: zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko odwrócili się od drogi, którą im nakazałem, i utworzyli sobie posąg cielca ulany z metalu i oddali mu pokłon. I złożyli mu ofiary, mówiąc: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Zostaw mnie przeto w spokoju, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Boga swego Pana i mówić: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Czemu to mają mówić Egipcjanie? W złym zamiarze wyprowadził ich, chcąc ich wygubić w górach, wygładzić z powierzchni ziemi. Odwróć zapalczywość Twego gniewu i zaniechaj zła, jakie chcesz zesłać na Twój lud. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc do nich: uczynię potomstwo wasze tak liczne jak gwiazdy niebieskie i całą ziemię, o której mówiłem, dam waszym potomkom i posiądą ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Dzisiaj odczytujemy taki fragment, z którego mogłoby wynikać, że Mojżesz bardziej kocha lud niż Bóg. Ale wystarczy przeczytać szerzej, żeby zobaczyć, że jest zupełnie odwrotnie. Bóg ukochał swój lud i z tej miłości również posłał Mojżesza, który ma takie serce i taką miłość, że wstawia się za swoim ludem. To tylko pozorne, że Mojżesz może kochać lud bardziej niż Bóg. My czasami też tak myślimy, że nasze dzieci, że naszych współmałżonków, czy tych, którzy są nam powierzeni, kochamy bardziej niż Bóg. To jest złudne. Czasami nas to wręcz obciąża. Warto sobie głęboko uświadomić. Bóg kocha najbardziej. Kocha bardziej mnie niż ja sam siebie. Kocha bardziej moją żonę, mojego męża niż ja. Kocha bardziej moje dzieci niż ja. A to jest dobra dla, dla każdego i dla każdej z nas, bo możemy w tej ufności, w tej miłości się zanurzyć. Pozwolić na to, by Bóg nas kochał tak, jak ukochał nas od początku.
Nie musimy wchodzić w rolę Pana Boga, bo On najlepiej kocha i z tą miłością najlepiej sobie radzi. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.